Słuchajcie, <clears throat> skończyła się paranoja covidowa, zaczęła się paranoja związana z wojną, bym powiedział. Tym osobom trzeba pomagać, nie? Przyjeżdża sobie matka z dwójką, często z trójką dzieci. Byłem na granicy, widziałem na własne oczy, że te dziewczyny są zmęczone po wielogodzinnej podróży i potrzebują pomocy, potrzebują wsparcia. Ale dzisiaj urzekła mnie jedna historia jednej z moich pracownic w biurze zajmująca się rekrutacją, gdzie zadzwoniła z ofertą pracy do jednej z ukraińskich szwaczek, która spełniała wszystkie kryteria tej oferty, w związku z tym zaproponowaliśmy jej pracę, no i traf chciał, że to była osoba ze statusem uchodźcy, czyli przekroczyła granicę po 24 lutego. No i usłyszała w słuchawce, że nie jest zainteresowana pracą za 2000 do 3500 złotych, dlatego że od państwa dostaje, ma dwójkę dzieci, na 500 plus na każde dziecko, czyli 1000, za siebie dostaje 700 zł, za dwójkę dzieci dostaje jakiś taki comiesięcznej dotacji zasiłku 600 zł na każde dziecko, w związku z tym to daje kwotę 2900 zł i ona nie robi nic. Powiedziała, żeby zadzwonić, jak się skończą pieniądze z państwa, czyli minimum za 3 miesiące, ponieważ nasz rząd ustalił tę dotację na okres 3 miesięcy póki co. To nie jest jedyny koszt naszego państwa, ponieważ każdy, kto zakwateruje uchodźcę, osobę ze statusem uchodźcy, dostaje 40 zł dziennie za przenocowanie tej osoby. W związku z tym 1200 zł na osobę miesięcznie. To jest kolejny koszt. Przy trzyosobowej rodzinie jest to koszt 3600 zł, więc robi się pi razy drzwi 6,5 do 7 tysięcy. Mówię do 7 dlatego, że dostaje jeszcze dwa razy po 300, raz na granicy i raz za to, że tego człowieka, że dziecko pójdzie do szkoły. Że dziecko pójdzie do szkoły. <clears throat> Dodam jeszcze tylko, że obywatel Ukrainy, żeby zyskać prawa emerytalne w Polsce, musi przepracować jeden dzień, a Polak musi przepracować 30 lat, z tego co pamiętam, i faceci chyba 35, mundurowi 25. I zyskuje dokładnie te same prawa emerytalne. I jeszcze dodam, że jak masz status uchodźcy, jesteś obsługiwany w szpitalu bez kolejki. No. Także nie patrzymy się w telefon, idziemy pracować, bo ktoś na to wszystko musi zarobić. Drukarka pana Morawieckiego jest rozpalona do czerwoności. Trzeba to wszystko sfinansować. Myślę, że drugim dnem tej sytuacji jest to, żeby nas po prostu podzielić, bo nie da się na dłuższą metę akceptować takiego rozdawnictwa, że są dwie rodziny i po prostu jedno dostaje za friko równowartość tam 6-7 tysięcy złotych, a drugi musi za to wszystko płacić. Nie dość, że ciężko, ciężko harować, to jeszcze jakby tolerować to, że jest 20% inflacja, musimy płacić za prąd, musimy płacić za gaz, musimy myśleć, jak tu się utrzymać. Musimy płacić horrendalny ZUS, który nam kompletnie nic nie daje, a druga strona dostaje wszystko kompletnie za darmo. I tyle.